Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie 1 maja. Święto Pracy dzisiaj. W tej chwili mamy 9 stopni, odczuwalne 11. Zachmurzenie 24%, dobra jakość powietrza. Słonecznie. Ma być taki dzień słoneczny, to mnie bardzo cieszy. Od godziny 15 do 16 22 stopnie. Także majówki można zaczynać. Piękny czas. Mój kwiatek się rozrasta. No i cóż, przypominają mi się lata dzieciństwa, lata młodości, pochody, różne festyny przy okazji. W każdym na pewno mieście w Stargardzie, w kraju, w Polsce tak było. No ja konkretnie mówię o tym swoim miejscu, w którym tu żyję. Także były różne gitariady, różne właśnie festyny z tej okazji. No to był piękny czas, no ale już samo to, że to był czas dzieciństwa i młodości, to się z przyjemnością do tego wraca. Pozdrawiam Was ciepło, miłego świętowania Wam życzę, miłego dnia. Miłych majówek, jeżeli ktoś rozpoczyna sezon już. Może co niektórzy już rozpoczęli, bo to wiadomo, na działkach to takie rzeczy szybciej się dzieją. Pozdrawiam Was ciepło, miłego dnia życzę. Tradycyjnie kwiatuszki od rana. Ptaszki śpiewają. Piękny czas. Uwielbiam takie poranki. Zaraz sobie zrobię kawę i wypiję na balkonie. Za chwileczkę będzie u mnie siostra, więc przygotowałam taką przekąskę. Pasztet z jagnięciną, ser wędzony też bardzo lubię. Do pasztetu ćwikła z chrzanem, ogórki, pomidory, na deser serki danio. No i oczywiście później wyłożę masło, chleb i zrobię herbatkę. I taka będzie fajna przekąska.
Robótki przybywa. Staram się, żeby chociaż codziennie parę rzędów zrobić. Ale tak już jak siadam do robienia, to staram się, żeby wszystkie te rzędy od 1 do 16 zrobić, żeby zaczynać później od pierwszego rzędu znowu. Jak nie uda się, to zapisuję sobie, na którym rzędzie kończę, żeby później bez problemu to można wyliczyć od początku, bo oczka już tak wychodzą, no ale tak, już jak mam zapisane, to bez problemu już robię konkretny rząd i nie muszę odliczać, chociaż też zdarza się, przyznaję, że sprawdzam, bo coś mi się wydaje, że pomyliłam. Nieraz pomylę, oczywiście. Tak też bywa. I wtedy się przelicza od początku, tak jak ten rząd idzie i dojdzie się do pewnego momentu, gdzie się wyłapie tą po prostu pomyłkę. I wtedy już można wyprostować i dalej pracować nad tym wzorem. Wzór jest bardzo, bardzo fajny. Podoba mi się, ale tak jak mówię, no jakoś mi tak idzie opornie. Podejrzewam, że muszę iść do okulisty, muszę chyba zmienić okulary, bo tak jakoś za często mi te pomyłki wychodzą, to czyli coś ze wzrokiem nie tak. <laughs> Już trzeba po prostu zmienić na inne numery. Taka jest moja myśl na ten temat. No i tak. Tak, tylko chciałam Wam powiedzieć, no sporo zrobiłam, sporo. Sporo. Już bym robiła podcięcia pod pachą, gdybym robiła takie podcinane rękawy, a że ja robię proste, no to tych podcięć nie robię. Robię proste, a później nie będę robiła włódkę, tylko będę robiła, podzielę na 3 i będę robiła lekkie takie podcięcie z tyłu. Z przodu będzie dekolt nieco większy. No i to tyle. Co mi się przypomni, to Wam mówię, bo w trakcie, najlepiej to się właśnie mówi, rozmawia na temat danej robótki w trakcie roboty, jak się robi, bo tak później to się już nie pamięta skąd i co. No właśnie, dzisiaj przeczytałam komentarz, na który jeszcze nie odpowiedziałam, od Marioli, odnośnie pierwszego wzoru, który właśnie wczoraj Wam pokazywałam, wzoru na bluzkę letnią. Skąd on jest i czy jest pokazywany. No, nie kojarzę, żebym pokazywała ten wzór i najgorsze, że nie wiem, skąd wzięłam. Bo to ja tak i korzystam i z internetu, i gdzieś tam coś mam zapisane, gdzieś coś zobaczę i muszę sobie przypomnieć i wtedy dam konkretną odpowiedź, bo teraz po prostu nie wiem. Nie wiem, <laughs> skąd ten wzór jest. Ale chyba nie pokazywałam. Muszę przejrzeć, sięgnąć do tych filmów, ale no nie kojarzę sobie, żebym pokazywała ten wzór, jak robić. Także to tyle na temat tego komentarza, odpowiedzi mojej.
Piękny pierwszomajowy dzień. Ja spędzam na balkonie.